Marka Jezus, odcinek pięćdziesiąty dziewiąty. Jesteśmy w szóstym rozdziale Ewangelii Świętego Marka, wersety od siedem do trzynastu. Bardzo proszę, posłuchajcie. Następnie przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Moi drodzy, to jest, to jest bardzo niesamowity fragment. Wydaje mi się, że też bardzo ważny w życiu Pana Jezusa. Jeśli sobie przypomnimy pierwsze odcinki Ewangelii tego Marki Jezus i, i pierwsze fragmenty Ewangelii Marka, to zobaczymy, że pierwszą rzeczą, którą Jezus robi, praktycznie pierwszą, którą robi po swoim chrzcie, kiedy zaczyna publiczną działalność, to powołuje uczniów. Gromadzi wspólnotę uczniów. I to jest pierwsze. I potem na oczach tych uczniów zaczyna całą resztę swojej działalności robić. Czyli forma, formowanie wspólnoty, formowanie przyszłego Kościoła jest naprawdę bardzo ważnym zadaniem w życiu Jezusa. I Jezus później wszystko, co robi, to robi razem z uczniami. Uczniowie na to widzą, patrzą, biorą w tym udział, bo On ich kształtuje, żeby później kontynuowali Jego dzieło. A dzisiejszy fragment w tym szóstym rozdziale to jest taki, kiedy po raz pierwszy Jezus udziela swojej władzy uczniom. On ich deleguje po raz pierwszy. Mówi: idźcie, uzdrawiajcie, uwalniajcie od złych duchów, głoście Ewangelię. Pamiętamy, że jak Jezus później wybierał swoich dwunastu uczniów, to powołał ich, żeby byli z Nim, żeby mieli władzę nad złymi duchami i żeby mógł ich wysyłać, aby głosili dobrą nowinę. I teraz po raz pierwszy widzimy w Ewangelii, że gdzieś przeszli już jakąś drogę, że byli przy Jezusie, kiedy On uwalniał, kiedy On uzdrawiał, kiedy głosił, kiedy no, no w różnych tych sytuacjach, kiedy Jezus był po prostu sobą, ale na ich oczach i oni z Nim byli i widzieli, rozpoznają Go, kim On jest. I tym razem Jezus daje im swoją władzę, wysyła, mówi: idźcie, uwalniajcie od złych duchów, uzdrawiajcie, głoście Ewangelię. Daje też bardzo fajny, fajne zdanie, że tam, gdzie was przyjmą, to wejdźcie, przyjdźcie, bądźcie z nimi, a tam, gdzie was nie przyjmą, to strząśnijcie próg, yy, proch z waszych nóg na, na świadectwo przeciwko nim. I to, to ten element przyjęcia, nieprzyjęcia jest bardzo ważny. Tak jak ktoś przyjmuje albo nie przyjmuje Jezusa, tak ktoś przyjmuje albo nie przyjmuje uczniów. Zobaczmy, że Jezus tutaj nie mówi im, idźcie i wszyscy was przyjmą. Idźcie i będzie bez problemów. Idźcie i w każde drzwi się przed wami otworzą, bo ja jestem z wami, bo ja was posyłam, będzie super. Nie, Jezus mówi, ten sam los, który ja mam, czeka was. Naprawdę wszystko to, co ja, w czym ja jestem, to wy w tym jesteście. Idźcie i teraz trochę przeżywajcie to, co ja przeżywam. To chodzenie, głoszenie, bycie przyjętym, bycie odrzuconym. Tam, gdzie przyjęcie jest, tam, gdzie jest otwarte serce, tam znaki się dzieją. Tam dochodzi do uwolnień, tam dochodzi do uzdrowień. Tam, jak jest końcówka tej Ewangelii, że wyrzucali wiele złych duchów, namaszczali chorych olejem i, i ci chorzy byli uzdrawiani. Zachęcam, żeby dzisiaj sobie pochodzić z tą Ewangelią i popatrzeć, że Jezus jest prawdziwym nauczycielem. Prawdziwym to znaczy, że takim, który swoich uczniów wychowuje do, do udziału w tej samej rzeczywistości, którą On ma. Tej samej mocy z niebios, którą ma, do uzdrawiania, do uwalniania, ale tego samego, tej samej rzeczywistości też bycia nieprzyjętym w, w różnych miejscach, w różnych domach, w różnych sercach. Jezus wprowadza po prostu w swoją rzeczywistość uczniów. Niczego przed nimi nie ukrywa, posyłając ich pierwszy raz na głoszenie, mówi: będą tacy, co was nie przyjmą też. Będą tacy, co przyjmą, tam będą znaki, tam będą cuda. Będą też tacy, co was nie przyjmą. I chodźmy sobie dzisiaj z tym prawdziwym nauczycielem i sobie możemy w tym dniu jakoś tak przyglądać się. To jest trudne pytanie, ale czy jak my poszliśmy za Jezusem, jak chodzimy za Jezusem, to czy było w nas takie otwarcie, jest w nas takie otwarcie, taka akceptacja też trudów związanych z tym chodzeniem za Jezusem? Czy dopuszczamy taką myśl, że jak idę gdzieś z Jezusem, w mocy Jezusa, to mogę być nieprzyjęty? Z tym sobie tak trochę pochodźmy. Zobaczmy, jak to się kształtowało w naszym sercu. A wieczorem się na ten temat pomodlimy. Zapraszam na dwudziestą pierwszą, na medytację nad tym fragmentem. Zachęcam też do tego, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, dzwoneczek. E, można też wysłać udostępnienie do kogoś, komu ten tekst może się przydać, to spotkanie, ten film może się przydać. Mam nadzieję, że do zobaczenia.